Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, rozpoczynamy serię pytań. Bardzo proszę z uwagi na ograniczony czas po jednym pytaniu na redakcję. Bardzo proszę, pierwsza redakcja.
Dzień dobry, Edward Jasnosz, Telewizja Trwam.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać o Rafała Trzaskowskiego, który drukuje i rozwiesza swoje plakaty wyborcze. Jak to się ma do zarzutów wobec państwa i odebrania państwu subwencji?
Jeżeli chodzi o sytuację w kraju w ogóle, bo to chodzi przecież o kwestie prawne, no to ta władza uznała i w gruncie rzeczy ogłosiła, no i stosuje to w praktyce, że jej prawo nie obowiązuje. No to zostało nawet kilka razy, no w ten czy inny sposób, to były, można powiedzieć, różnego rodzaju wypowiedzi, ale sens był taki sam. My rządzimy tak, jak chcemy, prawo nas nie ogranicza. No i nie ogranicza też najwyraźniej pana Trzaskowskiego. W tej chwili nie ma kampanii wyborczej. Tam na tak, tego rodzaju banerach czy jakichś innych środkach outdoorowych no, powinny być informacje, skąd są pieniądze, na co, z jakiego funduszu, et cetera, et cetera. Tego nie ma. I to jest z jednej strony próba wykorzystania no, pewnej luki prawnej, bo nie ma wątpliwości, że tutaj pewna luka prawna istnieje, ale z drugiej strony no, to jest jednak działanie, które przy takich interpretacjach, jakie stosowała Państwowa Komisja Wyborcza, dokładnie jej większość, skądinąd większość nielegalna, bo tam powinien być o jeden więcej przedstawiciel naszej partii, gdyby przestrzegano prawa, ale już mówiłem, że prawo w tej chwili nie jest przez władzę przestrzegane, to z całą pewnością i z tego można było uczynić zarzuty. Skądinąd jest taki wniosek do lege ferenda, czyli jeżeli chodzi o to, chodzi o to, żeby prawo zostało uzupełnione, rozbudowane, żeby te sprawy były dokładnie uregulowane. Albo jest tak, że kampanię wyborczą, na przykład jeżeli chodzi o kandydata na prezydenta, można prowadzić zawsze i to jest całkowicie dopuszczalne. Na przykład jeden dzień po wyborach ktoś czy jakaś partia ogłasza, że ma kandydata na prezydenta i przez pięć lat go promuje. Albo też to jest niedopuszczalne i to musi być wyraźnie zapisane w przepisach prawa. Tyle mogę panu w tej sprawie powiedzieć. A jeżeli chodzi o to, jakie były podstawy zabrania nam pieniędzy, no nie było żadnych podstaw. W momencie, kiedy podejmowano decyzję o przyznaniu pieniędzy bodajże ośmiu komitetom, wszystkie, także ten dziewiąty, czyli nasz, był w dokładnie takiej samej sytuacji prawnej, czyli nie było absolutnie żadnych podstaw, żeby odkładać decyzję w stosunku do nas i żeby następnie nam zabierać pieniądze. No taka jest tutaj sytuacja, no ale powtarzam, w Polsce trzeba nie tyle już przywrócić praworządność, trzeba po prostu przywrócić zasadę, że prawo obowiązuje. Mam nadzieję, że my to uczynimy. Dziękuję.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Jeszcze jedno krótkie.
Jedno pytanie na redakcję. Panie redaktorze, przepraszam, muszę być konsekwentny.
Dzień dobry, Katarzyna Szatyłowicz, Polsat News. Zależałoby mi, żeby panowie się odnieśli do dwóch wątków. Po pierwsze, najnowszy sondaż pracowni IBRiS, który podaje miażdżącą przewagą opinię ankietowanych, które, którzy to twierdzą, że Karol Nawrocki jest kandydatem stricte partyjnym, a nie obywatelskim.
Jedno pytanie.
Jak się do tego odnosicie? Oraz jeszcze chciałam zapytać o ministra Bodnara i jego dzisiejsze zapowiedzi walki z parasolem ochronnym nad politykami Prawa i Sprawiedliwości i
Panie redaktorze, jedno.
Ale przepraszam, bo ja nie usłyszałem kogo.
jak podaje ministra Bodnara. Tak, ponad dwieście spraw, które dotyczą polityków, nad którymi Prawo i Sprawiedliwość roztaczało parasol ochronny, zdaniem ministra sprawiedliwości. Dziękuję.
No jeżeli chodzi o zdanie ministra sprawiedliwości, to ten pan jest jakby w centrum tego przedsięwzięcia, które już tutaj opisałem. No, prawo nie obowiązuje. A jeżeli chodzi o kwestię społecznego charakteru, pozapartyjnego charakteru tej kandydatury, to ona jest oczywista, natomiast jest potężna propaganda drugiej strony, która próbuje to zakwestionować. Z jednej strony wiceprzewodniczący partii albo przewodniczący partii może głosić, że jest niezależny i nikt nie przeprowadza w tej sprawie jakichś ankiet, nie przeprowadza badań, a z drugiej strony, kiedy nasz został wysunięty przez realnie istniejący dzisiaj już przeszło czterystuosobowy komitet złożony z ludzi o rozpoznawalności szerszej niż tylko lokalna, albo przynajmniej przez ludzi, którzy na jakimś większym terenie czy większym środowisku są ludźmi rozpoznawalnymi i ocenianymi pozytywnie, to wtedy to nie ma żadnego znaczenia. No cóż, można oczywiście kłamać, ale to kłamstwo jest kłamstwem, niezależnie od wyniku badań społecznych.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Anna Józefowicz, Radio Z. Ja dopytam jeszcze o ten sondaż IBRiS dla Radia Z. Tam jest taki ciekawy wynik, że wyborcy PiSu ponad czterdzieści siedem procent powiedziało, że to nie jest kandydat niezależny, tylko kandydat PiSu. Mówię o panu Nawrockim. I chciałabym o masło jeszcze dopytać, bo u nas minister Szłapka powiedział, że jak Trzaskowski wygra, to masło będzie po pięć złotych. To ja się chciałam dowiedzieć, po ile będzie masło, jak Nawrocki wygra.
Ja nie wiem, po ile będzie masło, jak wygra pan prezes Nawrocki, bo tego nikt nie może wiedzieć. A jeżeli chodzi o pana Szłapkę, to ja w ogóle nie uważam, żeby należało komentować. Tragedią jest, że tacy ludzie są w parlamencie. A, a ten sondaż, a ten sondaż to, proszę państwa, ta wypowiedź może być traktowana na dwa sposoby.
Że wyborcy, że wyborcy PiSu uważają, że nie jest niezależny.
No tak jak państwo, czy pani próbuje go traktować, albo też w ten sposób, że dla tych osób o, to jakieś połączenie go z PiS-em jest po prostu bardzo ważne w sensie wyborczym, jeżeli chodzi o ich decyzję w trakcie głosowania i to jest po prostu wynik lojalności wobec partii jakiejś daleko posuniętej. Niemniej jest to kandydat społeczny mający ten mandat nadany przez dużą grupę społecznych autorytetów i tak to po prostu wygląda, a niezależnie od tego można uprawiać różnego rodzaju propagandę. No przecież ta skandaliczna wypowiedź Tuska w trakcie jego wystąpienia w Gliwicach też jest przecież tego bardzo dobrym przykładem, ale nie warto tego komentować. Kłamstwo, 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 jeszcze raz kłamstwo, kłamstwo w trakcie kampanii wyborczej, wymyślone afery. I to tyle. A jeżeli chodzi o pana Bodnara, to mogę powiedzieć tyle. Samo centrum zła, można powiedzieć, samo centrum tego wszystkiego to zostało podjęte po to, żeby w Polsce zniszczyć siły, które dążą do tego, by Polska była silnym, liczącym się w Europie krajem, a Polacy żyli na godnym, europejskim, a daj Boże z czasem, bo Europa dzisiaj cofa się na skutek działania Unii Europejskiej w rozwoju em, światowym poziomie. To jest możliwe. Polacy pokazali w ciągu tych ośmiu lat, że to jest możliwe, no, ale to się nie podoba różnym siłom, szczególnie naszym sąsiadom ze wschodu i z zachodu. No a ci, którzy dzisiaj rządzą, no to już tak bardzo łagodnie to określę, niezmiernie się z tymi sąsiadami liczą, także z tymi ze wschodu.
Co do tych cen masła, panie premierze, to też pamiętamy wszyscy doskonale, szanowni państwo, obietnicę co do paliwa. Miało być po pięć dziewiętnaście i wszyscy wiemy, co z tego zostało. Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Arleta Zalewska, Fakty T V N. Panie prezesie, o kostce masła za dziesięć złotych Rafał Trzaskowski też mówił w sobotę.
dziesięć pięćdziesiąt. Dzisiaj dziesięć pięćdziesiąt kupowałem.
dziesięć pięćdziesiąt, okej. Rafał Trzaskowski mówił o e, kostce masła za dziesięć złotych, tyle że on chce ją wysyłać do Narodowego Banku Polskiego, do Adama Glapińskiego, przypominając, że to za waszych rządów była rekordowa inflacja, a dzisiaj to prezes N B P u ma również wpływ na stan złotówki.
dziesięć to było przed weekendem.
I w tym kontekście chciałam zapytać, jak pan ocenia te pierwsze tygodnie kampanii Karola Nawrockiego, no, kandydata przez was popieranego i to, że on się dzisiaj głównie, może nie głównie, ale dużo widać jego fizycznego i sportowego zaangażowania. Jak pan to ocenia?
No jeżeli chodzi o te sprawy z Bankiem Narodowym, no cóż, ktoś już określił i to takimi bardzo ostrymi słowami, których ja tutaj nie będę używał, jakie są kwalifikacje, jeżeli chodzi o wiedzę ekonomiczną różnych osób spośród naszych przeciwników. Bank Narodowy prowadził bardzo rozsądną politykę zwalczania inflacji, która dzisiaj to jest wiedza już udowodniona przez międzynarodowe badania, w przeszło osiemdziesięciu procentach była wynikiem em, wojny, wynikiem tego, co zrobili Rosjanie, co zrobił Putin, stąd Putin inflacja. Te pozostałe dwadzieścia procent to w szczytowym momencie inflacji byłoby trzy i sześć dziesiątych, no troszeczkę powyżej celu inflacyjnego, ale tak naprawdę społecznie niespecjalnie zauważalny poziom inflacji, gdyby nie to te przyczyny wojny. A cała reszta no to jest kłamstwo, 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 jeszcze raz kłamstwo. Bez przerwy kłamią, bez przerwy uważają, że ludzi daje, da się oszukać. Jeżeli chodzi natomiast o podtrzymywanie w tej chwili stosunkowo wysokich stóp procentowych, to mogę powiedzieć jedno, no to już było mówione, jeżeli by je obniżyć, to inflacja na pewno poszłaby w górę. No to jest takie prawo ekonomiczne, które jak każde prawo społeczne sprawdza się nie w stu procentach, ale są, można sądzić, że tutaj z całą pewnością by się sprawdziło. A jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego, to ja nie wiem, co pani traktuje jako ten element, można powiedzieć, jego fizyczności. Czy to, że niósł lodówkę. No ja nie wiem, ile taka lodówka waży. Pewnie dosyć dużo, ale sądzę, że wielu mężczyzn, nawet całkiem skromnych, czy bardzo skromnych fizycznie, no w jego wieku, czyli czterdzieści jeden lat, byłoby w stanie taką lodówkę, bo ona tam pewnie ze czterdzieści pięćdziesiąt kilo waży, udźwignąć. Więc to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, sądzę, że on mówi bardzo wiele rzeczy, które są ważne z punktu widzenia naszej przyszłości jako narodu. I oczywiście ja wiem, że no, pewna część naszej klasy politycznej, bardzo nawet znaczna część naszej klasy politycznej samego słowa naród bardzo nie lubi. No, to samo dotyczy wielkiej części mediów, no ale my mamy tutaj zupełnie inny pogląd i uważamy, że to jest jedyna, czyli największa ze wspólnot, z którymi ludźmi, ludzie są w stanie się utożsamić i w związku z tym podważanie tego jest czymś niezwykle groźnym. A jeżeli chodzi o takie kraje jak Polska, no to to jest na pewno w znacznej mierze to podważanie wynik operacji zewnętrznych, operacji prowadzących do niszczenia, demoralizacji społeczeństwa. Takie operacje w mojej ocenie, to podkreślam, były w Polsce już intensywnie prowadzone od końcowej fazy komunizmu. Różne te przedsięwzięcia wtedy podejmowane miały właśnie z jednej strony na celu depolityzację społeczeństwa, z drugiej strony jego demoralizację i to trwa po dziś dzień. My chcemy się temu przeciwstawiać, przeciwstawiać metodami politycznymi i poprzez perswazję. My chcemy po prostu jak największej ilości Polaków wytłumaczyć, że warto być Polakiem. Mówimy o tym od bardzo wielu lat i mówi o tym także pan prezes Nawrocki. I dobrze, że mówi. A o wielu innych sprawach dzisiaj wspomina, a jeżeli chodzi o coś bardziej rozbudowanego, to przypuszczam, że będzie o tym mówił już w tej oficjalnej fazie kampanii.
Kolejna redakcja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Michał Wróblewski, Wirtualna Polska.
Dzień dobry.
Panie prezesie, pan premier Błaszczak wspomniał na początku konferencji o portalu X, to ja chciałem o aktywność pana prezesa zapytać w dawnym Twitterze, czy pan zamierza kontynuować tę aktywność? I jakby pan odpowiedział panu Donaldowi Tuskowi, premier napisał, do pana się zwracając, panie prezesie, że lepiej na X zamieścić jeden wpis dziennie z sensem niż kilkanaście bez sensu. Co by pan odpowiedział Donaldowi Tuskowi? I krótkie pytanie, jaki jest plan na jutrzejszą miesięcznicę smoleńską?
Ja mogę powiedzieć, że plan na miesięcznicę smoleńską jest taki jak zwykle. Nie wiem tylko, jakie są plany tej chuliganerii, która się tam zbiera i ma niestety poparcie dzisiaj rządzących, i jakie są plany policji, która zgodnie z prawem powinna trzymać ich przynajmniej na sto metrów od, od nas, a on niestety tego nie realizuje, czyli łamie prawo, ale to jest ta zasada, która dzisiaj jest powszechnie stosowana przez tą władzę. Natomiast jeżeli chodzi o dyskusję z Tuskiem, to ja nie mam zamiaru jej podejmować, bo cóż, no, jest coś takiego jak wyższość i niższość.
Panie redaktorze, kolejna redakcja. Dajmy szansę telewizji Trwam, bo wszyscy zadają po dwa pytania i tutaj pan redaktor na mnie <laughs> smutno patrzy, tak? Tak w drodze wyjątku, proszę, okej.
Dzień dobry, Małgorzata Mielcarek, T V N dwadzieścia cztery. Panie prezesie, pytanie również o kandydata, jak pan ujął, popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, Karola Nawrockiego i raportu na jego temat, bo chciałabym tutaj się upewnić co do tego, że żadnej wiedzy na temat powstawania tego raportu nie było, że pan nie wiedział o tym, że rzeczywiście Taki raport powstał, bo takie zapewnienia słyszeliśmy wcześniej. Natomiast też pytanie o doniesienia odnośnie tego, że to ma być wyrazem jakichś tarć frakcji wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, które mają doprowadzić do zmiany tego poparcia wobec innego kandydata i czy taką deklarację z pana strony możemy usłyszeć, że takiej zmiany nie będzie?
Jeżeli chodzi o ten raport, to ja absolutnie nic nie wiedziałem o jego przygotowaniach, chociaż w pewnym momencie ktoś, nawet nie wiem kto, mi go dostarczył, ale po jego przeczytaniu no, zobaczyłem, że to jest coś całkowicie bezwartościowego w sensie dowodzenia czegokolwiek, jeżeli chodzi o życie pana Karola Nawrockiego, bo zdjęcia różnych grup no, spod ciemnej gwiazdy no, można sobie umieścić i, i stwierdzić, że one dotyczą ludzi, którzy na tym zdjęciach są nieobecni, a to, że ktoś znał jakichś pojedynczych ludzi, to szanowna pani redaktor, no ja w młodości, w dzieciństwie, już tym późniejszym nieco żyłem na Żoliborzu. Wtedy to była dzielnica, gdzie z jednej strony było wielu bardzo porządnych mieszkańców, ale z drugiej strony było też bardzo wielu mieszkańców, można powiedzieć, mało porządnych. To tak wtedy było, no, komuniści do takiej sytuacji doprowadzili. I nie będę ukrywał, że przecież znałem także tych nieporządnych, bo po prostu żyłem wtedy i co w związku z tym należy mnie wiązać z różnego rodzaju grupami chuligańskimi, które wtedy działały na terenie Żoliborza, no jest oczywiste. No, najsłynniejszy był chyba niejaki Lewy. No, nic nie ma wspólnego z słynnym piłkarzem, ale tak go nazwano, bo nazywał się Lewczuk. No, czy ja go znam? Znałem. No i, i co z tego? Czy w związku z tym ja byłem chuliganem? No, proszę być poważny, naprawdę proszę być poważny. A ja przecież boksu nie uprawiałem. A boks, no to jest taka dziedzina, gdzie się różni ludzie pojawiają, ale z tego naprawdę nic nie wynika. Jeżeli chodzi o stronę moralną, to jeśli choćby wziąć pod uwagę życie rodzinne pana Karola Nawrockiego, to wszystko to dzisiaj już jest publicznie znane, o czym oczywiście nie mogliśmy mówić przedtem, bo to tylko sam zainteresowany i oczywiście członkowie jego rodziny mogli na ten temat mówić, to to naprawdę jest przykład niezwykłej przyzwoitości i odpowiedzialności. W szczególności trzeba wziąć pod uwagę, że te wszystkie decyzje wtedy podejmował bardzo młody człowiek, właśnie bardzo młody człowiek, którego Pan Bóg, no, że tak powiem, świetnie fizycznie wyposażył, a mimo wszystko nie korzystał z tego, tylko zrobił rzeczy bardzo dobre.
Sądzę, że to jest taki dowód, jak bardzo nieprawdziwa jest ta cała nędzna, żałosna i obrzydliwa propaganda, która wobec niego jest uprawiana.
I w tym kontekście, szanowni...
A zmiana kandydata, proszę, tej bajki proszę nie opowiadać, no to ja to słyszę już od iluś miesięcy, już jestem, czy byłem o to pytany w Sejmie już parę miesięcy temu. Być może, że komuś coś takiego po głowie chodziło, ale tym kimś na pewno nie byłem ja. Naszym kandydatem, wspieranym przez nas kandydatem jest pan Karol Nawrocki.
A w kontekście tego paszkwilu, który rzeczywiście jest promowany między innymi przez T V N, ja przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość złożyło już pozew w tej sprawie do sądu. Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Bartłomiej Bulewicz, T V P Info. Dzień dobry. Chciałem zapytać i wrócić do Funduszu Sprawiedliwości.
Dzień dobry.
Czy już na chłodno z perspektywy czasu ma pan sobie coś do zarzucenia, czy może m, jakąś, nie wiem, interweniować w tej sprawie u ministra Ziobry zawczasu, czy nie? Czy jakie jest stanowisko teraz? Dzisiaj mamy sąd aresztowy znowu w temacie Marcina Romanowskiego. Dziękuję bardzo.
Ja całą operację wobec tego funduszu, wiedząc dzisiaj o nim dużo więcej niż wiedziałem w trakcie naszych rządów, traktuję po prostu jako operację polityczną i to taką spod najciemniejszej gwiazdy, przypominającą czasy komunistyczne, a szczególnie te sprzed pięćdziesiątego szóstego roku, chociaż w okresie stanu wojennego i po stanie wojennym, mówię o stanie wojennym sensu stricto, wtedy kiedy on obowiązywał w sensie prawdy, bo tak naprawdę stan wojenny skończył się dopiero jedenastego września osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy doszło do ostatecznej amnestii. Ale w tym czasie no, też tego rodzaju sprawy były, na przykład sprawa pewnej prokurator. No to są te metody, mam nadzieję, że one będą kiedyś odpowiednio potraktowane z punktu widzenia obowiązującego dziś prawa. No tutaj ciągle przypominam, jeszcze raz przypominam artykuł kodeksu karnego, który mówi o zmianie ustroju państwa siłą. Coś takiego w Polsce dzisiaj następuje i ci, którzy biorą w tym udział, a szczególnie ci, którzy to inspirują, będą musieli być w związku z tym osądzeni.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Radosław Jankiewicz, Republika. Chciałem spytać o zakłady w Jelczu, czy o spółkę w Jelczu produkującą platformy dla polskiego wojska. Jeśli chodzi o sprzęt, na przykład te polskie HIMARSy, koreańskie wyrzutnie Chunmoo. Media informują dzisiaj o znaczącym spadku produkcji w ostatnich miesiącach tych zakładów, o braku inwestycji w nową fabrykę dla Jelcza i wreszcie mamy czwartego grudnia podpisany kontrakt na wart miliard złotych na cysterny dla wojska, gdzie tą platformą nie jest Jelcz, tylko już Scania.
Ja może poproszę tutaj odpowiedź pana premiera i pana ministra obrony.
Ja z chęcią, tak, jeżeli można.
Sądzę, że to będzie lepiej.
Bardzo dziękuję. Otóż, proszę Państwa, Jelcz za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości miał bardzo dużo zamówień, które płynęły z Agencji Uzbrojenia, z Ministerstwa Obrony Narodowej. Dziś system Patriot jest osadzony na Jelczach. To jest to pierwsze zamówienie, które złożyliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku i już są rakiety Patriot, wyrzutnie Patriot na wyposażeniu polskiego wojska. Chunmoo koreańskie również są osadzone na Jelczach. Chunmoo to są rakiety o zasięgu do trzystu kilometrów, wyrzutnie tych rakiet. Oczywiście też kontrakt, który przygotowywaliśmy ze Stanami Zjednoczonymi w sprawie pozyskania pięciuset wyrzutni HIMARS, to też wyrzutnie o zasięgu do trzystu kilometrów, miał być osadzony na Jelczach, a więc Jelcz stanowić miał zasadniczą platformę, na której instalowane byłyby wyrzutnie dla polskiego wojska. Tak miało być, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Okazuje się, że po roku rządów koalicji trzynastego grudnia Jelcz nie ma kolejnych zamówień, bo tak jak wspomniał pan redaktor, cysterny zostały zamontowane na innej platformie. No i jeszcze dodatkowo ta firma jest fatalnie zarządzana. Dochodzą do nas informacje, że zalega z wypłatami dla pracowników. Dochodzą do nas informacje, że w zasadzie zarzucony został projekt budowy nowej fabryki, czyli filii Jelcza w innym miejscu, gdyż już w samym Jelczu brakuje miejsca na budowę kolejnych hal, ale byłaby to ta sama firma. Więc to wszystko, co rozwijało się za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, zostało zahamowane za czasów rządów koalicji trzynastego grudnia. Fatalne zarządzanie firmą, no i brak perspektyw, który się rysuje przed tą bardzo istotną firmą, ważną firmą dla zapewnienia bezpieczeństwa naszej ojczyźnie. Można powiedzieć, że to jest jeden z kolejnych argumentów wpisujących się w całą tezę, że rządy koalicji trzynastego grudnia są złe dla Polski.
I jeszcze raz telewizja Trwam, żeby było sprawiedliwie.
Tak.
Bardzo proszę, drugie pytanie.
Dziękuję. Jedno pytanie z zakresu gospodarki. Słyszymy, że z roku na rok rośnie import ukraińskiego cementu do Polski. Polskie firmy mówią o krytycznej sytuacji, obawiają się upadku. Pytanie, z czego państwa zdaniem wynika ten problem i jak można pomóc polskim firmom? Dziękuję.
Proszę Państwa, ja już dość dawno temu w przemówieniu w Łysych, to już dwa lata, e, mówiłem o tym, że w chwili, kiedy Ukraina przestanie być przedmiotem agresji rosyjskiej, czyli po zakończeniu, mam nadzieję, zwycięskim, szczęśliwym tej wojny, bo tutaj musimy być całkowicie zjednoczeni, jeżeli chodzi o to poparcie dla ukraińskiego zwycięstwa, będzie trzeba uregulować stosunki z Ukrainą w ten sposób, żeby te stosunki nie tworzyły zagrożenia, no przede wszystkim dla polskiego rolnictwa, bo tutaj no, ziemie ukraińskie, czarnoziemy w ogromnych, na ogromnych obszarach, no, a także struktura tego rolnictwa no, prowadzi do tego, że konkurencja jest praktycznie z naszej strony niemożliwa, ale jeżeli są tutaj także inne elementy, no to musimy także brać pod uwagę przynajmniej jeden wymóg. Ukraina chce znaleźć się w Unii Europejskiej, my to całkowicie rozumiemy, chociaż są pewne przeszkody, w szczególności te związane z działalnością banderowską, tak to można najkrócej określić, na terenie Ukrainy. Ja już dawno temu y, mówiłem wtedy prezydentowi Poroszence w oczy podczas naszego spotkania w Sejmie, że wy z tą ideologią, z tymi grupami do Unii Europejskiej nie wejdziecie. I to jest jedna sprawa, ale druga, no to jest także uregulowanie zasad wolnego handlu, bo to jest możliwe wtedy, jeżeli są takie same wymogi. Takie same wymogi, czyli te, które stawia Unia Europejska. Wtedy tak, ale jeżeli chodzi o inne sytuacje, to już tak po prostu jak z Mercosurem, no nie. Po prostu nie na rujnowanie naszej gospodarki, tak zresztą jak na rujnowanie gospodarki europejskiej. My się nie zgadzamy zarówno w interesie polskim, jak i w interesie europejskim, przy czym te interesy są ze sobą związane, bo jeżeli Unia Europejska by się dobrze rozwijała, a nie była w stanie stagnacji, gdyby były realizowane te lizbońskie plany sprzed lat, żeby doganać Stany Zjednoczone, no to wtedy Polska by przecież na tym też korzystała i my byśmy chcieli takiej sytuacji. Tylko że Unia robi jakby wszystko, żeby było odwrotnie, to znaczy władze Unii. Te władze, które warto by przejrzeć z punktu widzenia ich, można powiedzieć, innej działalności. No ostatnio mieliśmy doskonały przykład właśnie tej innej działalności, a to jest pytanie odnoszące się do tego, jak właściwie wygląda dzisiaj ta europejska elita, z kogo się składa, jakie są zależności, jakie są biografie, w szczególności właśnie w tych relacjach zewnętrznych, et cetera, et cetera. No, takie wielkie oczyszczenie jest na pewno w Europie potrzebne, tak samo jak potrzebne jest w Polsce.
I sądzę, że przyjdzie kiedyś dzień, kiedy do tego dojdzie. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie pytania. Każda z redakcji miała możliwość zadania pytania. Szanowni Państwo, podsumowujemy w tym tygodniu mijający rok. To był zły rok dla Polski, a jednym z jego przejawów była wszechogarniająca drożyzna, która obniża jakość i poziom życia milionów polskich obywateli. Dziękuję serdecznie Państwu. Oprócz wydarzeń centralnych będą również konferencje regionalne zainicjowane przez Komitet Wykonawczy Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.